Przedstawiać i większość przeczytała już moją książkę, ale dla tych, którzy nie czytali, to będzie taka mała zachęta, może ich zainteresuje. Także uwaga, uwaga, czytam fragment pierwszego rozdziału. No, nie myślcie sobie, że przeczytam całą książkę. <laughs> Tak, przeczytam fragment pierwszego rozdziału. Usiądę sobie wygodnie w tym moim foteliku. I uwaga, uwaga, wyobraźcie sobie, że jest jesień. Jest ciepła, piękna, pogodna jesień. Wszędzie czuć już ten zapach takich suchych liści. I było tak. Było piękne jesienne popołudnie. Piotr i Jakub postanowili, że zagrają w piłkę. Bramkę mieli ustawioną na końcu podwórka, gdzie wczoraj usypali wielką stertę suchych liści. Na początku ścigali się za piłką po całym trawniku, zawzięcie o nią walcząc. Każdy chciał strzelić gola. Kiedy zmęczyli się bieganiem, zaczęli trenować strzelanie i bronienie rzutów karnych. Pierwszy na bramce stał Jakub, tylko dlatego, że był młodszy. Piotr uważał, że fajniejsze jest zdobywanie goli niż bronienie. Robiła się już szarówka i brązowa, skórzana piłka stawała się ledwo widoczna. Zapada zmierzch, już prawie noc, wracajmy do domu, powiedział Piotr. Na co Jakub zaprotestował. O nie, teraz ty stoisz na bramce. Ja też chcę strzelić gola. No dobra, niechętnie zgodził się Piotr i zaraz dodał. Ale masz tylko trzy próby, bo zaraz będzie ciemno i nie wiadomo, co może wyjść z tych krzaków. Nie strasz mnie, ja niczego się nie boję, odparł Jakub, ale gdzieś w sercu poczuł lekki niepokój, zwłaszcza że słońce schowało się za horyzontem. Wokoło panowała jakaś dziwna cisza. Chłopiec stanął w odpowiedniej odległości, wziął potężny zamach nogą i z całych sił celnie strzelił gola prosto w sam środek bramki. Piotr był tak rozkojarzony, że nie dotknął nawet piłki, która przeleciała obok jego ucha. Pędziła z taką siłą, że przerwała starą już co prawda sparciałą siatkę w bramce. Jak torpeda wpadła w stertę suchych liści i znieruchomiała. Zawstydzony Piotr natychmiast pobiegł podnieść piłkę. Kiedy się do niej schylał, niespodziewanie sterta liści poruszyła się. Chłopcy usłyszeli szelest i chrobotanie. Sterta liści poruszyła się jeszcze bardziej. Wystraszeni bracia naraz krzyknęli: A!
A potem, nie myśląc zupełnie o piłce, co sił w nogach pobiegli do domu. Nie zdjęli butów, nie zdjęli brudnych butów w wiatrołapie, tylko gnali prosto do kuchni, gdzie rodzice przygotowywali kolację. Gdzie z tymi buciorami? Krzyknęła mama, ale zaraz zapytała. Co się stało? Zobaczyliście ducha, czy co? Chłopcy jeden przez drugiego wyrzucali z siebie emocje. Byli przerażeni. Tak, mamo! Dyszał Piotr. Tak, tato! Powiedział Jakub trzęsącym się głosem. Tam jest prawdziwy duch. Na pewno wyszedł z tych gęstych krzaków i wszedł w stertę liści, zawyrokował Piotr. Już nigdy nie wyjdę na podwórko, postanowił Jakub. I teraz ma naszą piłkę, podsumował starszy z braci. Właśnie, podkreślił młodszy. Chłopcy lamentowali. Rodzice byli zdumieni i zaskoczeni. Patrzyli na nich szeroko otwartymi oczami. Przez moment uśmiechnęli się do siebie, ale zaraz zrobili poważne miny. Zwrócili się w stronę swoich latorośli, próbując opanować sytuację, która ich kosmicznie rozśmieszyła. W końcu tata oświadczył stanowczym tonem. W takim razie musimy rozprawić się z tym duchem. Idziemy. Ja nigdzie nie pójdę, powiedział Piotr. Ja też nie, zawtórował mu Jakub. Co, strach was obleciał? Tata się zirytował. Przecież ja, przecież mama i ja tłumaczyliśmy wam sto razy, że nie ma żadnych duchów. Sami wymyślacie sobie jakieś strachy na lachy. Wszystko można wytłumaczyć racjonalnie. Tata wziął latarkę, a mama chwyciła chłopców za ręce, bo inaczej nie ruszyliby się z miejsca. Poszli we czwórkę zbadać sprawę ducha. Tata skierował strumień światła na stertę liści. Obok piłki zobaczyli dwa świecące punkciki wystraszonych oczu. To były oczy jeża, który teraz znieruchomiał ze strachu. Aha, macie tu waszego ducha, śmiali się rodzice, a chłopcom było głupio, że tak się wystraszyli bezbronnego jeża. To tyle na dzisiaj, moi mili. <laughs> Jeżeli chcecie się dowiedzieć, co dalej było z jeżem, co dalej było z chłopcami, w jaki sposób chłopcy zostali sławnymi youtuberami, a także o tym, jak uratowali, no w sumie czteroosobową rodziną, wielką, ogromną plażę i takie no bardzo rzadkie zwierzątko, które żyje w Bałtyku. Tego wszystkiego dowiecie, dowiecie się, czytając całość. Pokażę Wam jeszcze fragment, znaczy nie fragment, tylko ilustrację do dzisiejszego, gdzie jest ta kamera? Tu jest ta kamera. <laughs> Do dzisiejszego fragmentu. Tam są oczy tego biednego jeżyka, który tak się wystraszył chłopców, a chłopcy jeszcze bardziej chyba wystraszyli się jeża.
Na szczęście wszystko, powiem Wam, że wszystko dobrze się skończyło, oczywiście, oczywiście, że wszystko się skończyło, no nie tak jak w bajkach, ale też dobrze, bo to nie jest bajka, to wszystko była prawda. Tak, to wszystko była prawda. <laughs> No dobrze, to w takim razie, moi mili, chcę Wam powiedzieć do zobaczenia następnym razem. Piszcie, co chcielibyście wiedzieć, usłyszeć, zobaczyć.